Ty! Muszę pisać, wam pisało, że Małgorzata Pydo, Katarzyna Pomorska i Ewelina Pydo wita Państwa i zapraszam na prognozy pogody. A są okolice do słońca. Czy naprawdę już tury? Tak, już tury. A teraz wracamy do informacji o pogodzie. Już Regionalna sprawdźmy. Katarzyna, powiedz mu! Częstochowie i Gobusku i Zawierciu. Na TWT tak stopni to słońce i pochmurno. A Katowice w Tytowskich Górach oraz Jaci Bożów Tychy, a nie Zielona Góra i na TWT tak stopni to słońce i pochmurno, Tychy na TWT tak stopni to słońce i pochmurno. A Bielsku Biała Drzem i Żywc na TWT tak stopni to słońce i pochmurno. Woohoo! Łuchu? Jaki łuchu? Małgosiu, nie będzie na prognozy pogody. O nie, jeszcze nie wiedziałaś. A teraz i jest na chwilę sportowy. Nie, dzięki. Robert Walczak, sport! Cię pogodzimy. Dziękuję bardzo i do zobaczenia. I też szyba i do zobaczenia do jutra. Spotkaj się z Państwem do Majkowski.